Rolnicy, sadownicy i ogrodnicy z powiatu sandomierskiego podziękowali za zebrane plony. Gospodarzem powiatowych dożynek była w tym roku gmina Samborzec. W ramach święta zaprezentowały się delegacje ze wszystkich gmin powiatu sandomierskiego. Każda grupa wystąpiła na scenie, prezentując swój wieniec dożynkowy. W ten sposób podsumowano kilka miesięcy ciężkiej pracy rolników i wyrażono szacunek dla tych, dzięki którym na naszych stołach nie brakuje pożywienia. Przez ostatnie tygodnie w powiecie sandomierskim świętowały poszczególne gminy. Dożynki powiatowe to forma podsumowania tego okresu oraz wspólne podziękowanie za zebrane plony przez delegacje z terenu całego powiatu. Co roku uroczystość organizuje tu inna gmina. W tym roku wszyscy spotkali się w Samborcu.
To wielkie święto wszystkich rolników, sadowników, ogrodników powiatu sandomierskiego.
Prezentować i ośpiewywać. Jako pierwsza zaprezentuje się grupa wieńcowa reprezentująca gminę Dwikozy.
Uczestniczyliśmy we wszystkich 9 gminach na terenie powiatu. Przepiękne wieńce uwiły panie. We wszystkich gminach były konkursy gminne.
Zapraszamy.
Dzisiaj mamy 9 najpiękniejszych wieńcy dożynkowych, które są tutaj przed nami. Dziękujemy dzisiaj za całoroczny trud, ciężką pracę rolnikom, sadownikom. Życzymy im wytrwałości, dobrych cen, dobrych zbiorów.
W tym czasie, kiedy gmina Dwikozy się przygotowuje, pozwolimy sobie przeczytać Państwu kolejność następnych grup wieńcowych.
Mamy przepiękną ziemię sandomierską, bardzo pracowitych rolników, sadowników.
Po Dwikozach będzie to
Dziś im za ten trud dziękujemy.
Tak duży zaszczyt dla nas, tym bardziej, że ze względu na pandemię nie organizowaliśmy tradycyjnie już cyklicznego święta kwitnącej jabłoni, a więc mamy tak jakby w zastępstwie dożynki powiatowe.
Aby wszelka rodzina była w tym szczęśliwa, że jej chleba nie zabraknie do przyszłego.
Bardzo się cieszymy, gdyż należy się jakieś uhonorowanie tej pracy, ciężkiej pracy rolników, zwłaszcza w takim trudnym roku, jak ten rok jest.
Otwierajcie wrota, niosą wam tu wieniec ze szczerego złota. Przynieśli wam wieniec z kłosów naszej ziemi, ślicznie przewijany wstęgami krasnymi.
No niestety dokuczyła natura naszym rolnikom, susza, teraz gradobicia.
Bodaj się te ręce z naszymi złączyły, co ten szczęśliwy wieniec ze złotych złóż uwiły.
No, chociaż tak jak wspomniałem, obecność parlamentarzystów, przedstawicieli województwa, Urzędu Marszałkowskiego, te wspaniałe wieńce, niech chociaż troszeczkę dodadzą takiego nadziei i radości tym rolnikom.
Grajże, grajku, graj wesoło, bo dziś wszyscy stanią w koło. Plon przynieśli, plon!
Gospodarzami powiatowego święta plonów byli Katarzyna Cieszkowska oraz Mateusz Paciura. Gospodyni prowadzi z mężem duże gospodarstwo i jest sołtysem miejscowości Wygoda w gminie Zawichost. Natomiast gospodarz prowadzi z żoną i synem rodzinną winnicę i od kilku lat aktywnie działa w Sandomierskim Stowarzyszeniu Winiarzy. Jakie ostatnie miesiące były dla rolników?
Myślę, że dość trudny. Biorąc pod uwagę warunki atmosferyczne, ale przede wszystkim wydaje mi się, że podwyżki nawozów, energii, no może na tą chwilę jeszcze nie jest tak bardzo odczuwalne, ale podejrzewam, że po tej zimie będzie to bardzo odczuwalne, ponieważ rolnicy za dany produkt wyprodukowany otrzymują taką samą cenę, powiedzmy, jak w ubiegłym roku, a ceny nawozów, energii, oprysków poszły bardzo w górę i myślę, że to na dłuższą metę dla rolników będzie po prostu nie do zrealizowania.
Najlepiej rok winiarski jest oceniać po zbiorach, gdy już mamy ostatnie kiście w winiarni, ale wiosna, mimo tego, że wiosna była bardzo późna, jednak winorośl bardzo szybko nadrobiła stracony czas i już powoli zaczynają dojrzewać, co po niektóre odmiany już miękną, zbierają odpowiednią ilość cukru, więc zbiory się zapowiadają ciekawie.
Wiersz pod tytułem Żniwa. Szumią dojrzałe łany zbóż. Czas.
Najważniejszym momentem było przekazanie przez gospodarzy chlebów upieczonych z mąki z tegorocznych zbóż staroście sandomierskiemu Marcinowi Piwnikowi oraz wójtowi gminy Samborzec Witoldowi Surowcowi. Dzielenie się chlebem ma tu swoją symbolikę. To dzięki ciężkiej pracy ludzi związanych z rolnictwem dobrej polskiej żywności na szczęście nie brakuje.
Nawet dziś mamy takich gości zacnych, którzy przyjechali z Warszawy i sami mówią, że jeżeli użyje się skrótu ziemia sandomierska na przykład w Warszawie, od razu czuje się, że te osoby czują respekt, też szacunek dla tego regionu. Przepiękne, pyszne owoce, jabłka, wiśnie, czereśnie, ostatnio miód. Też jesteśmy znani z wina. Mamy również produkcję, jak się okazuje, co gospodyni dzisiaj nasza jest pani Cieszkowska z Wygody, również mleczną, jak również są zboża, także przepiękna ziemia, urodzajna i niezwykle pracowici mieszkańcy.
Praca jest naprawdę ciężka, wymagająca dużo wytrwałości, dużo siły, no i poświęcenia, co dużo mówić. Należy się jakieś uhonorowanie tej pracy, ciężkiej pracy rolników. No i to spotkanie, aby mogli mimo wszystko cieszyć się, pobawić, na chwilę zapomnieć o tych troskach, jakie ich czekają w codziennej pracy. U nas parę lat pod rząd mieliśmy niestety przykre niespodzianki, to przymrozki, to znowu urodzaj, a urodzaj owocuje tym, że są słabe ceny, dużo pracy, teraz znowu gradobicia. No, trudno coś powiedzieć, naprawdę trudno zdobyć słowa, ale ja wierzę w upór, wierzę w naszych rolników i że poradzimy sobie.
Ostatecznie najwięcej uznania zdobyła delegacja z gminy Zawichost, której wieniec został uznany za najpiękniejszy. W związku z tym grupa dożynkowa z miejscowości Dziurów będzie reprezentowała powiat sandomierski na dożynkach wojewódzkich, które w tym roku odbędą się w Bogorii Staszowskiej. Czego można życzyć wszystkim ludziom pracującym w rolnictwie?
No, przewidywalnej pogody przede wszystkim, przewidywalnej, bo to jest biznes pod chmurką.
Pełne ziaren się pochylają. Gospodarze do żniw
Nawałnice nam nie są potrzebne, tylko spokojny deszcz, najlepiej jakby był w nocy, gdy
Dzwonią kłosy, warczą kombajny. Rolnicy cieszą się, zbierając plon, bo każdy kłos jest na wagę złota.
rolnik, sadownik, winiarz śpi, wtedy może padać, bo w ciągu dnia przydałaby się odrobina słońca, by móc pracować.
Państwo, wieniec, który reprezentuje gminę Glikozy, pochodzi z miejscowości Pszczów.
Spotykam się nawet z takimi opiniami, że kobieta na wsi, przynajmniej w moim przypadku, jeśli nawet mam produkcję mleka, to powinna być kobieta, która jest zaniedbana, która no w ogóle nie dba o siebie.
2 tygodnie temu odbyły się dożynki gminne w gminie Glikozy. Wygrał ten wieniec upleciony przez koło gospodyń wiejskich w miejscowości Pszczów.
I dziwne jest to na przykład dla niektórych, że mam paznokcie długie i że ja wszystko tymi paznokciami, powiedzmy, robię, więc mi się wydaje, że kobiety coraz bardziej o siebie dbają i to nie ma znaczenia, czy ona pracuje za biurkiem, czy ona pracuje na wsi, tylko teraz to wszystko jest takie unormowane, powiedzmy, i nie przeszkadza to w niczym.
Miłej zabawy dla wszystkich. Dziękujemy bardzo. W tak wyjątkowy sposób został zaprezentowany i ośpiewany także wieniec gminy Likoz. A już teraz
Niesiemy dziś plony z pól naszych zebrane, kłosy i warzywa, wieniec powplatane. Oj dana, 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 oj dana.